Idziemy poznać bąbelka.
Szukamy bąbelka. Bąbelek. Nie.
Tu jest bąbel. Dzień dobry, bąbelku. Cześć. Dzień dobry, kochanie. Dzień dobry, maluszku. Cześć.
Malutki.
Poczekaj, Jola, bo ja go jeszcze nie znam.
Uj.
A ty też masz psikurcie? Czekaj, marchewkę mu damy.
Oj.
Na dzień dobry, tak? Na dzień dobry.
Dzień dobry.
O, już cię chyba polubił. Proszę, zobacz.
Nie. <laughs> Tak, ładnie.
Pewnie twoja pierwsza marchewka w życiu, co? Mocno. Dawaj, o tak. Ja. Poczekaj, żabka, poczekaj.
O Jezu.
Malutki. Jezu, jakie to chude.
No nie? Tak krótkie jest takie chude.
Proszę. Nie umiesz marchewek jeść, naprawdę? Jezus, kochany. Majutki.
Ojej. Ale słodziak.
Ale bidulek. Wygrałeś życie, skarbie. Tak, wszystko będzie dobrze.
Bąbelek. Bąbelek.
Dobra, wyjdź na chwilkę. Proszę, malutki, proszę. Malutki jest teraz przygotowywany do odrobaczenia. Miał założony taki pas uciskowy, ale to nie zdało egzaminu. Będzie musiał być przegłodzony, z tego co rozmawiałam tutaj z lekarzami. I będzie przygotowywany do operacji. Spokojnie, malutki, spokojnie. Tak. Cześć, kochanie, cześć. Cześć, robaczko. No. Jaśku, jaki on maluśki jest.
On jest takiej wysokości jak Magik. Jak do nas przyjechała, teraz Magik jest dużo większy. Niestety przyjechałam dosłownie na chwilkę, bo muszę wracać szybko do Magiczka, bo Magiczek na mnie wstaje. Tak, ja wierzę, że poznacie się, wiesz, naprawdę. Marchewki? Ojejciu. Skarbie, chudzinko ty. Nadrobimy. Nadrobimy. Tylko wyzdrowiej. Czekaj, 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 czekaj. Jejku, ja tam w ogóle nie widzę mm, przyrodzenia. O, i tu widzę moje Magik dwa. Ale dobre, tak.
Jaki magiczek, bąbelek. Już mi się myli.
Bąbelek.
Już mi się myli. Już mi się myli.
Jula, stań koło niego, koło kłębu. On jest z takiej wysokości jak ty. No.
Bąbel.
Ślicznota.
Bąbel.
Słoneczko kochane, tak, słoneczko kochane. No bo jest chudziutki bardzo, wiesz?
Bąbelek. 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 Halo. Jaki zły. Jaki zły koń. Ale zły koń, co?
Maleństwo. Dobra. Witaj, słoneczko.